Cześć, witam w trzeciej i ostatniej odsłonie filmu, gdzie najpierw kleiłem płyty gipsowe, następnie je szpachlowałem i pozostało mi jeszcze szlifowanie oraz malowanie. Ale tym razem to nie ja zapowiem ten odcinek, tylko pięcioletni Kubuś z Łęczycy, który pomoże mi dzisiaj w prowadzeniu tego odcinka. Cieszę się bardzo, że mam również tak młodych widzów, gdyż jak wiadomo wielu dobrych fachowców wyjechało za granicę, a my przecież potrzebujemy budowlańców tutaj. Także pozdrawiam Cię, Kubo Budowlańcu, z tej strony kamery. Trzymaj tak dalej i proszę o zapowiedź tego odcinka.
Cześć, witam w filmie, jak, jak pomalować ścianę. Ścianę. Zapraszam do oglądania.
Tradycyjnie zacznę od tego, co będzie potrzebne, ale tutaj poproszę również o pomoc mojego dzisiejszego gościa.
Co będzie potrzebne do tej pracy? Wałek i tyczka. Wałek, no i jeszcze farba, wiadro, no i to wszystko. Zaczynamy. Więc
Dziękuję, Kubo Budowlańcu, a ja uzupełnię dalej tą listę. Narzędzia to packa do szlifowania, papier ścierny i kostka do szlifowania o gradacji osiemdziesiąt, sto i sto dwadzieścia, szpachelka i packa na poprawki, mały pędzelek i wałek do odcinania oraz duży wałek do malowania, teleskop, czyli rozkładany kij ułatwi i przyspieszy samo malowanie, taśma i folia malarska do zabezpieczenia powierzchni przed zabrudzeniem, wyciskacz do silikonów przyda się do akrylowania. Materiały to gładź na poprawki, grunt, farba oraz akryl w tubie. W poprzednich częściach widziałeś, jak kleiłem płyty i później je szpachlowałem. Pora na szlifowanie i malowanie. Przyjrzyjmy się bliżej. Jak widać, po szpachlowaniu są nierówności, rysy, górki gipsu, których trzeba się po prostu pozbyć. Najlepiej zrobić to przez szlifowanie. Ja użyję tutaj taką packę do szlifowania, kostkę o gradacji sto oraz papier ścierny na materiale gradacja również sto. Do narożników świetnie nadaje się właśnie kostka, choć wygodnie jest również z samym papierem. Większe powierzchnie szlifuję packą okrężnymi ruchami.
Szlifować należy do gładkości, tak aby po dotknięciu dłonią nie było odczuwalnych uskoków czy górek. Nie należy jednak wyszlifowywać na siłę, gdyż porobimy w ten sposób wgłębienia, które będą widoczne po malowaniu. Wszelkie dziurki czy rysy można zostawić, nie trzeba ich rozszlifowywać, po pierwszym malowaniu będą robione poprawki. Jeśli papier rysuje, to wymień na taki o mniejszym ziarnie. Są również dostępne specjalne siatki do szlifowania. Ja jednak nie jestem ich zwolennikiem, gdyż łatwo się zapychają. Do szlifowania pomocna może być również maseczka, szczególnie gdy robisz sufit. A w trudno dostępnych miejscach nadmiar gipsu można zeskrobać szpachelką. Ok, po szlifowaniu czas na porządki. Należy odpylić sufit i ściany, wystarczy zmieść szczotką. No dobrze, gdy ściany są wyszlifowane i względnie odkurzone, to można zabierać się za kolejny etap, czyli malowanie. Najpierw jednak powierzchnię należy zagruntować. A dlaczego to zrobić, to już możesz zobaczyć w innym moim filmie. Zagruntować można samym gruntem, specjalną farbą podkładową albo zmieszać grunt z farbą. A oto podstawowy zestaw do malowania. Duża kuweta malarska i wałek, mały pędzelek do odcinania, taśma malarska do zabezpieczania oraz mała kuwetka i mały wałek. Przydać się może również folia malarska i teleskop do malowania. Zaczynam od zagruntowania. Ja robię to gruntem z domieszką farby, aby ściany złapały już kolor. Najpierw pędzelkiem odcinam wszystkie narożniki. Tutaj sufit i ściany będą w tym samym kolorze, także narożniki przy suficie maluję w całości. Smugi po pędzelku od razu wygładzam szerzej i małym wałkiem. Zanim jednak przystąpisz do malowania, pamiętaj również o zabezpieczeniu podłogi, mebli i oklejeniu innych rzeczy, których nie chcesz pobrudzić. Na podłogę świetnie nadają się kartony. Folia natomiast się drze i mi przynajmniej przeszkadza. Ja tutaj podłogi nie zabezpieczyłem, gdyż płytki będę jeszcze czyścił przed fugowaniem. No dobrze, wróćmy do gruntowania. Jak widzisz, przy płytkach nie ma listwy i będą one malowane od góry. A małą gąbką zmywam od razu wszelkie zabrudzenia z płytek. Przy oknie będę kładł jeszcze akryl. Zagruntuję tutaj samym gruntem. Futryny nie oklejam na razie taśmą, tylko od razu zmywam mokrą gąbką pozostałości po gruncie. Pora na duży wałek, którym gruntowanie zaczynam od sufitu. Namaczam go i równomiernie rozprowadzam grunt na suficie. Podobnie robię ze ścianami wokół. Rozprowadzam równo grunt, tak aby nie pozostawiać zacieków. Zagruntowane ściany i sufit muszą teraz wyschnąć, a kolejnym etapem będą poprawki. Po kolorze lepiej są widoczne wszelkie niedoróbki jak rysy czy dziurki. Wszystko to popoprawiam przed kolejnym malowaniem. Ale zacznę od okna, gdzie przy futrynie położę akryl. Wyciskam go równo pistoletem, wygładzam palcem i delikatnie wilgotną gąbką.
A gdy akryl wyschnie, to oklejam okno wokół taśmą malarską. To teraz poprawki. Przyglądam się z bliska i białą gładzią przy pomocy szpachelki robię zaprawki. Przy okazji mała uwaga. Jak widzisz, tu na suficie będą halogeny i należy wyciąć otwory. Jeśli nie masz w tym wprawy, to lepiej zrobić to przed ostatecznym malowaniem, żeby później nie uszkodzić płyty. Narożniki poprawiam, nakładając gładź palcem. Można to zrobić również akrylem w tubie. W trakcie robienia poprawek ważne jest dobre oświetlenie z boku ściany. Aby zrobić to dokładniej, można użyć małej lampki albo postawić duży halogen. Poszukiwania niedoróbek staną się wtedy na pewno łatwiejsze. Poprawki zrobione. Jak widać, pomieszczenie wygląda teraz jak łaciata krowa. Po wyschnięciu znowu troszkę szlifowania. Kostką albo papierem wygładzam białe placki, tak aby nie było żadnych odczuwalnych uskoków. A na koniec zmiatam pozostały pył. Przed kolejnym malowaniem zaprawki można ponownie zagruntować. Warto to zrobić, by mieć pewność, że farba ładnie pokryje całość na drugi raz. Podobnie z innymi miejscami, które widzisz, że ciężko może być pokryć. Na przykład narożniki aluminiowe też dobrze jest przemalować przed właściwym malowaniem. To przechodzę do właściwego malowania. Biorę mały zestaw malarski i odcinam wszystkie narożniki. Najpierw maluję małym pędzelkiem, a następnie rozprowadzam farbę troszkę szerzej małym wałkiem, tak aby mieć później swobodę malowania dużym wałkiem. Gdy przemaluję narożniki przy suficie, to pora na malowanie całej powierzchni sufitu. Duży wałek namaczam porządnie w farbie i kilka razy kręcę nim po kuwecie, tak aby z niego nie kapało. I zaczynam malowanie od ściany. Prostopadle do okna rozprowadzam równo farbę. Ponieważ narożniki mam już obcięte, to nie muszę malować tuż przy ścianie. W czasie malowania ważne jest, aby nie pozostawiać smug. Także malowane miejsce należy kilka razy przejechać wałkiem. Sufit maluję pasami, bez przerwy, metodą mokre na mokre, posuwając się w stronę przeciwległej ściany.
Jak zauważyłeś, poprawek wcześniej nie malowałem, ale ufam całkowicie farbie, że pokryje całość bez problemów. Czasami zdarzyć się może, że jakiś paprok zostanie na malowanej powierzchni. Najlepiej od razu delikatnie go usunąć. Pamiętać należy również, aby nie powracać do pomalowanej wcześniej powierzchni i nie robić poprawek. Malowanie powinno być robione w sposób ciągły, pas za pasem. Po suficie pora na ściany. Ponownie mały zestaw i odcinanie narożników. Przy płytkach również delikatnie maluję ścianę i górę płytek. I od razu ścieram gąbką ewentualne zabrudzenia. Zobaczmy jeszcze, jak Kubuś radzi sobie z malowaniem i jak widać, idzie mu świetnie. Po odcięciu biorę duży wałek i maluję, zaczynając od okna pierwszą ścianę. Ponownie dobrze namaczam wałek farbą i równomiernie, nie pozostawiając smug, rozprowadzam farbę. I to w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia w tym temacie. Pomieszczenie pomalowane, u mnie wystarczyło zagruntować raz pod kolor, porobić poprawki i raz pomalować. Oczywiście jeśli jakość farby jest gorsza albo podłoże, które ciężko pokryć, to malować trzeba do skutku dwukrotnie, a czasem i więcej razy. Poruszę pewnie jeszcze temat malowania przy okazji jakiegoś dużego salonu. A na dzisiaj to koniec. Dziękuję Kubusiowi za pomoc i to właśnie Kubuś pożegna się dzisiaj w moim imieniu.
Odkładam pędzel. Więc to na dzisiaj. Koniec, pozdrawiam, Mariusz.